Przedsiębiorcy szukający oszczędności w roku 2016 oraz latach kolejnych powinni zwrócić uwagę na szansę, jakie daje nowa ustawa o efektywności energetycznej oraz programy pomocowe. Inwestycje zmniejszające zużycie energii dostają niespotykane do tej pory możliwości finansowania. Firma, która zaoszczędzi w ciągu roku 1160 MWh i złoży do Urzędu Regulacji Energetyki stosowny wniosek z załączonym audytem energetycznym, otrzyma 100 świadectw efektywności energetycznej, czyli tzw. białych certyfikatów. Popyt na białe certyfikaty zapewnią tzw. podmioty zobowiązane do umarzania świadectw efektywności energetycznej. W początkowym okresie funkcjonowania nowego systemu popyt będzie przewyższał podaż, a wartość białych certyfikatów będzie równa wysokości opłaty zastępczej. Ustawa o efektywności energetycznej z 2011 roku uzależniała otrzymanie białych certyfikatów od procentowej poprawy efektywności energetycznej, czyli tzw. współczynnika akceptacji oferty. Nowa ustawa nie posługuje się tym kryterium i dodatkowo umożliwia wnioskowanie o białe certyfikaty na bieżąco, a nie jak do tej pory w formie corocznych przetargów. Szacuje się, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska zgromadził już w ramach opłaty zastępczej ponad 1 miliard złotych. Nowa ustawa zobowiązuje fundusz do przeznaczenia tych środków na poprawę efektywności energetycznej. Duże przedsiębiorstwa powinny pamiętać, że obowiązkowy audyt energetyczny powinny wykonać w terminie 12 miesięcy od wejścia w życie ustawy. Niespełnienie tego wymagania może skutkować karą w wysokości do 5% przychodu przedsiębiorstwa uzyskanego w poprzednim roku podatkowym.